Masz stałą retencję? A czy wiesz, jak o nią dbać? Co to jest retencja stała? Jest to przyklejony drucik do Waszych zębów po leczeniu ortodontycznym. Co on nam daje? Utrzymuje efekt po leczeniu. A teraz jak o tą retencję dbać? Czyść precyzyjnie zęby tam, gdzie masz retencję, swoją szczoteczką, którą używasz na co dzień. Ale jak sobie nie radzimy tymi szczoteczkami, warto mieć przy sobie szczoteczkę jednopęczkową. Jak ją używamy? Bierzemy główkę do dołu, przykładamy przy dziąśle i wymiatamy. Pamiętaj o czyszczeniu przestrzeni międzyzębowych przy retencji. Możesz do tego użyć irygatora, czyścików międzyzębowych oraz nitki Superfloss. Chodzić na regularne higienizacje, aby usunąć kamień, który może powstać pod retencją. Pamiętajmy również o kontrolach u swojego ortodonty, który sprawdza, czy retencja jest dobrze przyklejona, czy się nic nie odkleiło. Jeśli będziecie robić wszystkie te kroki, które Wam powiedziałam wcześniej, unikniecie wizyt awaryjnych.